Cześć, słuchajcie, tak jak obiecałem, u progu premiery jeszcze jeden bardzo szybki, ale dla niektórych pewnie ważny film, a mianowicie czy gra mi pójdzie. To jest to, co na pewno Was bardzo interesuje u progu premiery. Otóż od siebie mogę powiedzieć Wam tyle, że porównując analogicznie gdzieś tam do Farminga dwadzieścia dwa, to ja mam wrażenie, że mimo tych wszystkich usprawnień graficznych, to Farming dwadzieścia pięć radzi sobie lepiej. Jest na pewno płynniejszy, nie ma jakichś takich dziwnych zawirowań, szarpnięć. Wydaje mi się, że po prostu jest stabilniejszy. Tyle ode mnie. Sami będziecie musieli ocenić, jak to u Was będzie wyglądało. Więc słuchajcie, tak szybko. Jeżeli nie macie bladego pojęcia o komponentach, o tym, czy wasza karta jest mocniejsza od tej, która jest zalecana, czy mieści się w minimalnych i tak dalej, i tak dalej. Jedyne co wiecie, to wiecie, jaki macie procesor i jaki macie kart-, jaką macie kartę. To tak jak przy premierze dwudziestki dwójki, tak i przy, przy premierze dwudziestki piątki możecie posłużyć się taką właśnie stronką Technical City. Wrzucę Wam do niej linka bezpośrednio pod filmem i słuchajcie, jedyne co musicie zrobić, to wejść sobie na tą stronkę, wpisać sobie Farming Simulator dwadzieścia pięć, podpowie się Wam właśnie tutaj gdzieś tam powiedzmy w tym miejscu. Następnie wskazujecie to, jaki macie procesor, wskazujecie też, jaką macie kartę graficzną, podajecie ilość ramu. I ta strona tak w zasadzie nie robi żadnej magii, bo ocenia zgodnie z tym, jak tam w pozycji powiedzmy będzie się układał wasz procesor, wasza karta graficzna. Ocenia to wszystko względem tego, jakie są wymagania minimalne i jakie są wymagania zalecane. Czyli tak jakby robi za was robotę i pozycjonuje tą grę w taki sposób, abyście mieli jakiś tam odnośnik względem waszego sprzętu. Daje wam taki, można powiedzieć, wykresowy obraz na to, gdzie jesteście w danej chwili ze swoim sprzętem w odniesieniu do tego, jakie wymagania ma gra. Więc jak to będzie wyglądało? Ano tak to będzie wyglądało. Pokażę się Wam taki wykres, pokażę się Wam porównanie wydajności waszej karty w stosunku do tego, jakie wymagania ma gra. I tutaj na, będą zaznaczone takie kreski. Tu będzie jedna kreska, to będzie kreska dla minimalnych i będzie podana powiedzmy ta karta graficzna z wymagań. Tu będzie kolejna kreska, to będzie ta karta zalecana, a ta, koniec tej, tej zielonej tak jakby kreski to będzie wasza karta graficzna. Na dole będziecie mieli adnotację w takim szybkim przeliczeniu, że powiedzmy wasza karta graficzna będzie jeden i siedem razy szybsza w porównaniu do tej zalecanej, czyli do tej dwadzieścia siedemdziesiąt. Ta sama sytuacja będzie z procesorem. Tu jest podany procesor minimalny, tu jest procesor zalecany, tutaj się pojawi wasz procesor, tu są te kreski odniesienia do jednego procesora i do drugiego, a koniec tego wykresu to będzie wasz procesor. I na dole pojawi się informacja, że w tym przypadku trzynaście czterysta F jest dwa i osiem raza nie szybszy. Na ten moment tutaj do tej bazy nie są jeszcze wbijane raporty z F P S-ami i z rozdzielczościami, natomiast jeżeli będzie już, że tak powiem, po premierze, jeżeli ludzie będą wrzucali tutaj raporty na tą stronę i jeżeli wierzyć w to, na ile one będą prawidłowe, to dodatkowo tutaj pojawi się jeszcze multum opcji, które pokażą Wam, jak Wasz sprzęt w danej rozdzielczości będzie sobie radził i ewentualnie na jakie F P S-y możecie liczyć. Oczywiście bardzo umowne i to, co tam sobie ludzie powypisują, to jest inna kwestia, ale również będzie taka możliwość, żeby sobie podejrzeć, jak będzie na Full H D, jak będzie na dwa K, jak będzie w cztery K i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Stronka bardzo orientacyjna. E, także słuchajcie, no jeżeli naprawdę nie macie bladego pojęcia o tym, co ktoś tam do Was mówi w stosunku do tego, jakie, jakie są te wymagania gry, a, a względem tego, co macie u siebie w komputerze, to ta stronka powinna Wam troszeczkę otworzyć oczy i mniej więcej pokazać Wam na tym wykresie, gdzie w danym miejscu jesteście ze swoim sprzętem w stosunku do tego, co tutaj gra będzie od Was wymagała. Od siebie dodam jeszcze, że oprócz tego, że no wiadomo, RAM i tak dalej, no to jeszcze dysk też jest dosyć ważny. Jeżeli będziecie mieli szybki dysk, no to tutaj te wszelkiego rodzaju wczytywania, to co się dzieje na mapie i tak dalej, i tak dalej, to też oczywiście robi nie tutaj, no ma to duże znaczenie. No cóż, no to co będę Wam więcej mówił. Słuchajcie, ode mnie to tyle, jeżeli chodzi o to, żeby jakoś tam Wam naświetlić te wymagania, bo widziałem, że gdzieś tam pojawiło się zainteresowanie w komentarzach i dużo osób pyta, a jak gra chodzi, jak z optymalizacją i tak dalej. Jedyne, czego gdzieś tam pewnie potrzeba, to wypuszczenia sterowników dedykowanych pod grę, ale to tak jak mówię, po premierze i, i dopiero wtedy będziemy mogli cokolwiek więcej powiedzieć. Ode mnie to tyle, na razie, cześć.